Hejo, z tej strony Eleven, to jest Eleven Clicker, więc jakiś czas temu, już dobre pół roku temu, czy więcej, RKS i reszta The Grater Dog Studio, tak dzisiaj mam dzień, w który nadrabiam ich gry, które tworzyli, tak? Więc najpierw było DLC do FNAFa, które będę potem jeszcze nagrywał, ale teraz jest Eleven Clicker, który odkopałem i generalnie zrobili nową wersję, zremasterowaną, zrobili wszystkie grafiki od nowa, bo oryginalnie to był projekt, który powstał w 24 godziny, RKS go tam trochę rozwinął, końcowo chcieli grę troszeczkę bardziej wypolerować i zrobić ją ładniejszą, więc zrobili do niej customowe grafiki od podstaw, takie nie na szybko, tak? I niestety, ale zapis się usuwa, bo wersje są niekompatybilne ze sobą, więc uzbierałem sobie 1140, 1104, gdzie ja tam znalazłem 4? 1111 monet. I można będzie coś tutaj poczynić. Więc mamy na razie domyślny utwór 1. Mamy do odblokowania fanarty, tak jak były przedtem. Mamy do odblokowania gry i to jest jakaś loteria. Niech los zadecyduje o twojej nagrodzie. Tego nie widziałem, nie wiem, jak to działa. Próbowałem to klikać, ale <laughs> nic z tym nie wychodzi, więc chyba muszę uzbierać więcej, ale to się o tym zaraz przekonamy, jak to będzie wpływać. Na razie to sobie zapiszmy to i odblokujmy pierwszą z gier. Flappy TARDIS, ok. To mniej więcej pamiętam, jak działało i pamiętam, że to był troszeczkę ból w dupie. Plus sądzę, że RKS dalej powinien A. naprawić kolizję, B. powinien naprawić to, że monety znikają po tym, jak się je zbierze, ale faktycznie można przecież lecieć dookoła, więc już wszystko rozumiem. Okej. Spróbujmy. To jest takie dzikie, że to przelatuje od góry na dół, to pamiętam. Tak, teraz się właśnie wyrąbało tam u góry. Spokojnie, zaraz to ogarniemy. I jeżeli przejdziemy jakąś minigrę na zadziwiająco dobry poziom, czyli prawdopodobnie to trzeba było przejść dwa razy, taki loop zrobić, to wtedy dostajemy multiplier monet za każde kliknięcie, że za każde kliknięcie dostajemy załóżmy dwie monety zamiast jednej. Tak to pamiętałem. Jeżeli zrobimy kolejną grę, to są trzy monety za jedno kliknięcie, więc warto robić gry, żeby to szybciej jakoś szło do góry. Przy czym ja nigdy nie byłem fanem gier klikerów i nigdy w nie nie grałem jakoś turbo dużo, więc nie będę absolutnie dobry w to, ale o tym już wiecie, bo widzieliście z tego dwa filmy. I nie wiem, czemu to robię. Nie wiem, czemu do tego tak wracam, ale no skoro zremasterowali i jest tu nowy content, no to czemu by nie? Może pewnego dnia mi się uda.
Przepraszam bardzo, ale co? Ten moment to jest najgorszy moment w tej grze, żeby to przeskoczyć tak. Jeżeli nie wyważysz dobrze. A, bo tu trzeba do góry teraz, no tak. Teraz sobie o tym przypomniałem. Świetnie, fajnie. Przy okazji, jeżeli byłoby dziwnie słychać mikrofon, to znaczy, że od kilku tych nagrań nowych, co teraz robię, testuję inny program do przetwarzania głosu, ponieważ pozbywam się subskrypcji od Adobe. Za Photoshopa mogę płacić, ale zmieniam całkowicie wszystkie programy, z których przez ostatnie kilka lat korzystałem, ponieważ Adobe. <laughs> I w sensie nie mam problemu płacić za programy, z których korzystam miesięcznie, tylko jeżeli te programy dobrze działają. Which is not the case. Także no. Nie powinniście zobaczyć większej różnicy, bo jestem trochę audiofilem, więc co najwyżej może być trochę lepiej, bo ustawiłem ten mikrofon, żeby bardziej szumy usuwał. Ale może o tym powiem na jakimś innym filmie, na przykład na Isaacu, gdzie nie będę co chwilę przegrywał i gdzie będę mógł iść z historią dalej, z grą dalej i przy okazji coś gadał. Tutaj. Napraw kolizję! RKS, ja cię please! Napraw kolizję! To jest nie fair! Minimalnym plusem tego ciągłego umierania jest to, że generalnie dalej zarabiamy za wszystkie monety i dystans, który przelecieliśmy. Okej, jest trochę dalej. O, usłyszałem dalszą część tej muzyki. To jest zaskakujące. Czy to jest jeden raz, teraz będzie szybciej. O, fuck. Czy tylko mi się tak ścina, czy mi się tylko wydaje? Nie wiem. What happened? What is happening? Czyli muszę tak przelecieć jeszcze raz do tego portalu, żeby zdobyć ten multiplier, żeby razy dwa mi mnożyło monety. I chcę to zrobić teraz, potem przejdziemy dalej. Będzie cacy. <laughs> Wow. To mnie trochę rozprasza w tym momencie. Za wysoko. Za wysoko. Jest przerąbane, że latając takim czymś masz tylko jedną właściwie próbę. To ja tutaj mam ich tysiące, a jakby się tak sterowało takim statkiem, taką TARDIS, to tylko... Jak się wjebiesz w asteroidę, to inoros. Halo! To się nie godzi! Słuchawka mi trzeszczy. Zaraz te słuchawki utopię w WD-40 i już nic nie będzie trzeszczeć.
Słuchawki mogą zacząć trzeszczeć, mogą przestać działać. Okej, to jest szczwane. Więc nawet jeżeli teraz przegramy, to uzbierałem troszeczkę więcej monet, które się chyba mnożą, czy coś takiego tam jest. Yes, boy! Świetnie. Dobra, i ta muzyka z Raymana. Świetnie. Flappy Tardis. Floppy? Flappy? Flappy? Flappy. A nie to było Floppy? A Flappy Bird. No tak to Flappy. No nieważne, okej. Zapiszmy i teraz za jednym kliknięciem daje nam dwa. Yes! A przy okazji zarobiliśmy dość sporo, bo przez samą grę. Okej. To lecimy do następnej. Rozgrzewanie pręta. Pamiętam to. Okej, tutaj trzeba będzie klikać te rozgrzane najbardziej. What? Ło, pomocy! Czy ja powinienem to robić na tablecie dotykowym? Bo tutaj to mi się wydaje być troszeczkę ciężkie. O, nie klikam. Nie trafiam w te pręty. Halo. Pomocy. Pomocy, help. Help. O, nie trafiam. Trochę luźniej rękę, Elek, bo za bardzo się spinasz. Ruszaj tą ręką, a nie... Czy jak wyszło? Pozostało 29? Okej, jeszcze raz. Bo tu trzeba po prostu dużo tych prętów łapać i nie pomijać. Tu złapać te wszystkie rozgrzane i normalne. Więc ja się może skupię raz a porządnie i to zrobię i będziemy już mieli... Aha, no właśnie. Shit.
I? Za drugim podejściem! Zajebiście, dobra. Czyli teraz mamy razy 3. Okej. Świetnie, zapisujemy. Czy możemy na kolejną grę uzbierać? Może uzbieramy już tak trochę. To nie powinno być długo, tym bardziej, że mamy... A, to może trochę potrwać. Okej, prawie 7000, to już możemy sobie doklikać. Dwie gry rozegrałem, nie było tak źle. Elo. Dzień dobry, morderstwo baby. O, to jest to. O nie, muszę w nie klikać. O, distortion! Wchodzi mocno. Ta kopiąca baby, what? Halo? Bo ja nie mam miejsca do końca na to, żeby... Ile muszę wytrzymać? Minutę? 30 sekund? Czy 30 na tym zegarze, czy coś? Nie wiem co. Okej. Tu będzie dużo odgłosów klikania. Jak to w klikerze? Moglibyście się spodziewać, nie? Za pierwszym razem? Easy! Ekspert jestem w te gry, nie? Elo! Ale to za szybko coś idzie. W sensie... Bardzo fajnie, ale chciałbym uzbierać na... Pierwszy rządek gier bym... No jakbym zrobił teraz pierwszy rządek gier, to by było cud miód. A okej, mam teraz trochę więcej tego, czy mogę... Okej. Idąc lasem, Elek potknął się o worek, w którym było 10 tysięcy elekoinów. Farciarz... Ja co najwyżej w gówno potrafię wdepnąć. Okej. Dostałem 10 tysięcy elekoinów. Czy to jest gambling ogólnie? A dostałem 10 tysięcy i mogę teraz kupić kolejną grę. Idealnie! Perfekto! Karmienie łapka. O maga. O maga. Jak to się robiło? A, to w ten sposób. Oj, łapek, jak ja za nim tęsknię. Om. Ten zacierz. Totalnie pamiętam, jak się w to grało. To się tak jakoś odbijało. A, muszę to wyczuć od początku. Rozkojarzyła mnie myśl łapku. Sorry. Jeszcze raz, zaraz ogarniemy. Dokarmimy dziada. Elo. O nie. To muszę...
Not gonna lie. Ta gra mnie rozkojarzyła w opór. Dobra, skupmy się na tym, jak to zrobić. Od dołu jedno, od góry drugie i musi być dużo jakby rozpędu przy tym, żeby to do niego tam trafiało wszystko. Okej. Czyli zawsze startować tą wisienką od góry, żeby ona miała... O! O, chyba ściapciałem. LOL, co tam się stało? 99! Halo! Czy to będzie to, czy nie, raczej nie. Nie, nie, jeszcze raz. Początek był dobry. Potem się troszeczkę ściapciało. Za daleko? Nie, na styk. Dobrze, on ma też tutaj duży hitbox. Za duży bym powiedział, ale uważam, że dalej we Floppy TARDIS hitboxy by wypadało poprawić. Rozumiem, że to ma być ciężkie, ale bez przesady. Dobra, to jak się wyczuje rytm, to nie jest tak źle. Chociaż to powinien złapać jak na moje. Ale no dobra, co ja tam wiem. Okej. Gwiazdka? Jest! Zdobyłem! Dobra. Fajnie. To mamy 4 gry odblokowaliśmy i 4 gry zrobiliśmy pełną gwiazdkę. Ja bym zapisał i spróbujmy. Co tu może być? Bo jestem ciekaw, co tutaj może się trafić. Karta 11. Eleven trafił na miłego toaletowego duszka, który zwiększył mnożnik jego alekonów o 1. Tutaj, o, to będzie już niezły boosting. Dobra, to wiecie co? Może wykupmy sobie kolejny utwór. Dobra, niech będzie. Spoko, może zostać. Fanarty wykupujemy na koniec. Ja sobie obliczę między następnym odcinkiem, ile muszę uzbierać łącznie i zrobimy przegląd wszystkich fanartów na koniec, jak uzbieram max wszystkiego, żebym tu mógł wszystko odblokować, bo chcę odblokować wszystko i myślę, że więcej update'ów do tej gry nie będzie, także będę czuł się całkiem pewnie, jeżeli przejdę tę grę i ją zostawię, bo nie będzie więcej update'ów, prawda? Prawda, RKS? Prawda? Nie planujesz nic, prawda? Dobra, tak czy inaczej, to był na tyle ten odcinek. Dzięki za obejrzenie. Widzimy się w następnym. Planuję tę grę przejść całą. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Na razie.